Siemano, moi drodzy, witam Was dzisiaj ja i moja czerwona twarz, bo dopiero co zrobiliśmy trening, wzięłam prysznic i wysuszyłam włosy i przybiegłam tutaj do Was, bo mam całą stertę kosmetyków nieotwartych i już się doczekać nie mogę. I tak po prostu propsy dla mnie, że wytrzymałam cały dzień i ich dzisiaj nie odpakowałam. I za każdym razem, jak Wam nagrywam jakiś film o minerałach, jakby, czy o aplikacji na mokro, czy o aplikacji na sucho, czy po prostu jakiś makijaż, gdzie używam minerałów, zawsze ktoś mi pisze, że muszę czegoś spróbować z Lily Lolo. W zeszłym roku była taka akcja, że Agnieszka, też pozdrawiam Agnieszkę, przysłała mi kilka odsypek i tam był podkład w kolorze popcorn. Tam miałam Pixie Sparkle, taki cień do powiek, sypki, jeszcze jakieś kilka innych cieni i rozświetlacz Stardust. I wy parę razy je gdzieś widzieliście w filmach. I z tego rozświetlacza z cieni byłam bardzo zadowolona, z podkładu nie do końca. Właściwie nie byłam wcale zadowolona, bo kolor mi kompletnie nie pasował. I też tekstura, wydawało mi się, że to nie jest coś dla mnie. Ja byłam wtedy pod koniec lata już dosyć mocno opalona, tamten kolor wydawał się na mnie bardzo żółty. On się nazywał Popcorn właśnie, nie wiem, czy wspomniałam. No i tak mówię, no nie wiem, no nie wiem, ale od czasu do czasu w sumie mówię, dobra, damy drugą szansę. Zobaczymy jeszcze raz, jak to wszystko wygląda i damy drugą szansę. No i tak, zaczęło się od tego kremu BB, w związku z czym ja sobie wygooglałam, że Lily Lolo też ma krem BB. No i tak poszukałam troszeczkę, widziałam na kanale Julki, pozdrawiam też Julę i tu Wam zostawię link. Widziałam u niej test właśnie takiego kremu BB z Lily Lolo i stwierdziłam, że dobra, no to wygląda na coś takiego, co ja bym chciała, czyli rzecz, która jest taka, która wyrównuje troszkę koloryt, ale mało kryje, więc mówię, dobra, zobaczymy. Mam kolor medium, dlatego że gdzieś też na jakimś innym blogu szukałam w ogóle swatchy w internecie i wychodzi mi na to, że to powinien być mój kolor. Nie wiem, czy tak jest, bo jeszcze go nie używałam. On ma pompkę w ogóle, to jest butelka, no. Wow, dobra. Już tak patrzę, że jest taki średnio ciemny, więc myślę, że powinien być dla mnie w porządku. W razie czego jeszcze mam light, <laughs> jakby się okazało, że ten jest za ciemny. W każdym razie może zacznę już mówić, zacznę już nakładać w międzyczasie. Okej. No zobaczymy, jak z tym kryciem. Ogólnie to jest tak, że to ma być kosmetyk, który oni w ogóle piszą na stronie, że to ma być kosmetyk, który jest albo takim właśnie lekkim kremem tonującym, albo ma być, ale ładnie pachnie, bardzo ładny zapach ma, albo ma być taką bazą pod podkład mineralny. No więc mówię, ok, to damy temu podkładowi drugą szansę. I teraz tam na stronie możecie sobie znaleźć tabelkę, zresztą całkiem dobrze rozpisaną, a propos tego, jak się wybiera idealny odcień podkładu. No i tam jest podział na ciepłe, zimne, na oliwkowe i tam neutralne bodajże. No i mi z tej tabelki wynikało, że powinnam strzelać w oliwkowe, więc jakby na moje oko wychodziło, że mój kolor to jest Butterscotch i ja go mam tutaj. Jeszcze nie wiem jeszcze, jak wygląda, bo nie otworzyłam, <laughs> ale zaraz się dowiemy.
Jak na razie nałożyłam jedną pompkę tego, a w ogóle nie pokryłam czoła, więc musimy się wrócić. Aha, no i mam właśnie ten kolor Butterscotch, zaraz go zobaczymy, ale potem mówię, dobra, zobaczymy, jak to wygląda też u nich z obsługą klienta, więc napisałam maila z zapytaniem o kolor, no i tam dostałam bardzo miłą wiadomość zwrotną od pani, że opisałam oczywiście, jak mój kolor wygląda i tak dalej, no i pani mi napisała, że nie mają takiego czegoś jak średnio jasny kolor w odcieniu oliwkowym, bo faktycznie tam takiego koloru brakuje, ale że poleca mi z tych ciepłych odcieni kolor ten właśnie popcorn, ten, który miałam w zeszłym roku i nie był w porządku. No ale mówię, dobra, teraz jestem najbledsza, jaka mogę być, zaraz po zimie, więc damy mu jeszcze jedną szansę. I mam też ten popcorn, gdzieś tu stoi. Mam też ten popcorn. Zaczniemy od niego i ja taki mam plan, że jeżeli on po prostu będzie mi zbyt żółty albo coś, to nałożę na niego ten butterscotch i sobie trochę to wymieszam. Chyba że się okaże, że jest w porządku, no to wtedy nie będę tego robić. Dobra, to teraz tak, mamy nałożony ten produkt, ja go wklepałam sobie delikatnie palcami i wiecie co, aż moment, bo wezmę sobie jakieś lusterko i zobaczę z bliska. W ogóle nie nakładałam na buzię dzisiaj żadnego kremu do twarzy, tylko umyłam twarz, przetarłam tonikiem i nic nie nałożyłam żadnego kremu nawilżającego. I teraz tak, jeśli chodzi o komfort na skórze, to jest bardzo przyjemny ten produkt. I medium będzie idealny, bo już patrzę, troszeczkę mam jaśniejszą szyję, ale nie jakoś strasznie. Więc podejrzewam, że jak się troszeczkę tylko opalę tam za 2-3 tygodnie, to już będę mogła spokojnie go używać. Jeszcze ten light w razie czego myślę, że mogłabym też nałożyć, ale myślę, że będzie spoko. Teraz tak, jeśli chodzi o to krycie, to fakt, że ono jest bardzo małe, ale szczerze, ja bym na ten moment, tak jak mam już korektor pod oczami, na ten moment nałożyłabym trochę korektora na te płatki nosa czerwone, troszeczkę na te zmiany tu na brodzie i dla mnie to byłoby spoko. To znaczy uważam, że i policzki, i czoło, i tutaj ogólnie buzia jest na tyle wyrównany ten koloryt, że nie potrzebuję już podkładu mineralnego, wystarczy mi spokojnie to, co mam. Ale że już mam te podkłady i dzisiaj testujemy, to przetestujemy wszystko. W każdym razie, jak tak patrzę, jak w dotyku jest w ogóle bardzo fajny, lekko bym go tylko przypudrowała tutaj w tej strefie T. Tutaj on daje taki ładny, taki lekki glow, tak żebym sobie to zostawiła. No, ale jak na razie to spoko. Wiecie co, ja mam w ogóle wielką nadzieję, że to będzie taki kosmetyk, który bym mogła polecić, jak szukacie na przykład pierwszego podkładu jakiegoś, czy tam pierwszego kremu tonującego gdzieś tam takiego zdrowego dla córki. Jak jest właśnie, albo jakaś młoda dziewczyna szuka pierwszego swojego jakiegoś właśnie podkładu do twarzy, czy co, to taki o małym kryciu, taki, żeby po prostu, wiecie, ładnie wyglądał na skórze, żeby tam nie zapychał, no to ja mam nadzieję, że to będzie coś takiego. Albo jak ktoś szuka z kolei dla mamy, która się nigdy nie malowała i chce tylko tak ciut, lekko troszeczkę coś tam wyrównać, ale bez szału i żeby nie trzeba było jakoś tam się z nakładaniem za bardzo babrać.
No to ja miałam nadzieję, że właśnie to będzie coś takiego. No i w ogóle razem jeszcze w jednym mailu z tą informacją odnośnie tego koloru dostałam też, wiecie, taką rozpiskę, jak się powinno nakładać podkład mineralny. U nich zresztą na stronie też jest taki artykuł napisany, też dużo tam można, wiecie, się dowiedzieć, jak ktoś nigdy nie używał minerałów. I tam była informacja odnośnie tego, że jak to powinno się aplikować, że jak się ma właśnie naczynkową cerę, to albo wrażliwą, no to lepiej albo takimi ruchami z góry na dół, albo stemplować, a jeżeli macie normalną i tak dalej, no to wtedy wcierać. No wiecie, tak jest, to co ja Wam zawsze mówię na temat podkładów mineralnych, to tam jest po prostu ładnie opisane w punktach. I też oni piszą, że jakby idealnie ten podkład się nakłada ich pędzlem, pędzlem Super Kabuki, więc ja mam ten pędzel. Pierwszy raz jak żyję widzę pędzel w kartoniku tak zapakowany. I zastanawiałam się, czym się on może różnić od tych, które już mam, no bo mam kabuki mam chyba ze trzy różne, jakiś taki mega wielki, malutki, taki zbity, mam taki, który jest bardzo okrągły, mam chyba ze trzy flat topy, jeden mam taki pędzel w takim dziwnym kształcie też do nakładania minerałów i no jest trochę inny, nie mam takiego pędzelka jak ten. On jest dosyć, jakby tu jest dużo włosia, ale jest też jakby dużo powietrza pomiędzy, także on nie jest taki zbity na maksa. Myślę, że krycie będzie też zdecydowanie mniejsze niż flat topem. No i też tam była informacja, że on ma idealną rączkę, bo jest płaska, można tam stuknąć w blat i jakby jak się nałoży już trochę tego podkładu, to on osiada w pędzlu i nie ma takiego bałaganu na stole. Zaraz sprawdzimy to, bo nigdy tak nie robiłam. Może zaczniemy od tego koloru popcorn. I nie wiem, no mam nadzieję, że nie będzie mi za żółty, bo wtedy pamiętam, że był bardzo żółty. No ale tutaj pani była bardzo przekonana, więc zaufamy jej. Dobra, ściągnęłam folię. On tu, może Wam zrobię jakieś zbliżenie, on tu ma takie siteczko jakby po jednej stronie i można go zamknąć, żeby się tam nie wysypywał. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. No i zgodnie z tą instrukcją, która tam była napisana, bo mówię, zrobię wszystko tak, jak kazali, że zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Wysypuję niewielką ilość na wieczko. Ja myślę, że tyle to jest spokojnie tyle, ile powinno mi starczyć na całą twarz, bo przynajmniej do tej pory ja tyle używałam. Jak ja Wam mówiłam parę razy już, że podkład mineralny, takie duże opakowanie to powinno starczyć gdzieś tam na rok nawet. I zawsze mówię, że to tak właśnie powinno wyglądać, że jak jesteście w stanie taki podkład zużyć w miesiąc, to jest zdecydowanie za dużo używacie. No i teraz, tak jak tam była mowa, wmasuję jakby cały ten produkt w pędzelek. Dobra, stuknęłam. Nie wiem, czy to dużo tak zmieniło, no ale zaraz, zaraz się przekonamy. No i teraz zacznę sobie tak delikatnie takimi okrężnymi ruchami aplikować ten podkład, bo ja bym chciała mniejsze krycie. Chociaż widzę, że dobra, różnica już jest całkiem spora, jak teraz patrzę w ten monitorek. Tu mam w odległości niedalekiej lusterko, także mogę sobie ocenić, jak on tam wygląda na tych moich zaczerwienionych policzkach. Nie, nie będzie mi za ciemny, znaczy nie będzie za żółty. Myślę, że będzie spoko. Dobra, no jednak pani miała rację. Cały czas jeszcze zbieram to, co tu zostało mi na pokrywce. Nic nie dokładam, nic nie dosypuję.
Dobra, ten pędzelek jest mega mięciutki, bardzo się przyjemnie nim pracuje, to jest taki pędzelek syntetyczny. I teraz tak, jeśli chodzi o to, jak to wygląda na skórze, to jest rzeczywiście bardzo naturalne wykończenie. I oni mają napisane na stronie, że to jest podkład, który ma takie średnie krycie i jest tylko w jednym wykończeniu, nie ma tam matowe, rozświetlające, jakieś tam inne, tylko jest jeden i to jest właśnie jego największa zaleta, że on jest uniwersalny, bo w zależności od tego, czy chcesz później mieć matowe czy rozświetlone wykończenie, to możesz sobie użyć innego pudru. I tam jest też napisane a propos tego krycia średniego, który ja się zgadzam z tym, że ono jest średnie, że można, jakby to też jest jego zaleta, bo można nakładać na przykład 3-4 cienkie warstwy zamiast jednej grubej i to wtedy bardziej naturalnie wygląda. Jak potrzebujesz, to masz większe krycie, jak potrzebujesz mniejszego, no to masz mniejsze. Ja powiem Wam szczerze, że jak nałożyłam ten krem BB, to już dla mnie było spoko, już tylko trochę korektora ja bym tak zostawiła. Nałożyłam jedną cienką warstwę, zresztą jeszcze tu widać, wow, sorry, jeszcze tu widać, że mi się, że nie zużyłam wszystkiego, jeszcze mi trochę zostało z tego, co wysypałam. Nie będę już nakładać drugiej warstwy, bo to już będzie praktycznie, już sobie zrobię pełne krycie, a nie chcę, chcę taki, wiecie, naturalny efekt. Tego koloru Butterscotch to nawet nie będę otwierać, zostawię go na lato. Bo tu pani miała rację, ten popcorn był dobry, no widocznie po prostu wtedy byłam zbyt opalona, dlatego na mnie tak żółto wyglądał, bo teraz wydaje mi się, że jest spoko, chyba że coś tu, wiecie, ze światłem jest nie tego, ale wydaje mi się, że jest okej. Dobra, teraz sobie spryskam ten podkład mgiełką, ja tą mgiełkę już mam długo. I wiem, że ona się nadaje do zbierania tego efektu pudrowości. I teraz jak szukałam w internecie swatchy tych podkładów, to znalazłam puder, który nazywa się Flawless Silk i puder znalazłam dlatego, że było pełno dobrych recenzji. I mówię, dobra, to spróbujemy też tego pudru. On ma trochę taki brzoskwiniowy odcień, bym powiedziała. Nie wiem, zobaczymy. Wzięłam tylko taką ilość malutką i nałożę go normalnym pędzlem do pudru. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na twarzy. Przypudruję sobie tylko tutaj tą strefę T, bo chcę, znaczy nie chcę po prostu pudrować wszystkiego. Mamy też taką paletkę do konturowania, że nie ma lusterko takie całkiem do rzeczy i ma rozświetlacz i bronzer. Nałożę go sobie tutaj w załamaniu. Nie, nie ma takiej, nie ma jakiejś masakry, znaczy nie ma bardzo dużo tak pigmentu, że sobie można narobić plam, przynajmniej tak nie wygląda. Wygląda całkiem spoko. Rozetrę ten kontur i nałożę sobie ten bronzer właśnie na twarz, zobaczymy, jak to wygląda. I nim spróbujemy tutaj rozetrzeć tą granicę. Dobra, widać różnicę, znaczy widać, że jest twarz wykonturowana, ale nie jest taki bardzo ciemny. W opakowaniu wygląda na bardzo ciemny, a nie jest aż taki mocny. Dobra, zobaczymy, jak rozświetlacz się prezentuje z tego zestawu. Rozświetlacz jest bardzo Bardzo jasny. Nie ma jakichś tam drobinek, to jest bardziej taki perłowy rozświetlacz. Jest ciepły, także bardziej taki w złotawy uderza, co mi się bardzo podoba. I mam też rozświetlacz w pełnym opakowaniu, ten Stardust, który wtedy miałam odsypkę od Agnieszki i od razu wiedziałam, że to jest coś, co pokocham i co będzie ze mną mieszkało na zawsze. Dobra, i już widzę, że tak. Ten jest troszeczkę bardziej błyszczący, a ten jest troszeczkę jaśniejszy nawet od tamtego. Także myślę, że nałożę po prostu ten Stardust, który już wiem, że lubię i on ładnie wygląda. Nałożę go takim pędzelkiem z Era Minerals. I wow! No on jest piękny. Wy też możecie chyba zobaczyć. Właśnie się zastanawiałam, czy będzie to widać w nagraniu, czy nie, ale tak na miniaturce wygląda, że jest spoko. I teraz przechodzimy do tej części, na którą ja najbardziej czekałam, czyli do różu. Ten róż, który ja tutaj wybrałam, to jest kolorek Just Peachy. I ten róż jest, wow! Ten róż jest taki ciepły, to jest no Just Peachy, ale to nie jest taka pełna brzoskwinka. Ja bym powiedziała, że tu odrobinę takiego różowego odcienia też będzie. Zobaczymy zaraz, jak tam one z pigmentacją stoją. Najpierw sobie zrobię swatcha na ręce. A, przepraszam, tutaj wygląda na pełną brzoskwinkę. Tutaj w opakowaniu tak nie wygląda, ale na nadgarstku to ładnie brzoskwiniowo. I nałożę go też pędzelkiem z Ery. Zaczniemy pomału, bo wiecie, jak to z minerałami. Dobra, nie jest tak napigmentowany jak ten w proszku, także jeżeli się boicie mineralnych róży, to myślę, że ta prasowana wersja może być trochę bardziej delikatna. On ma matowe wykończenie. Wiem, że oni też mają w ofercie takie, które są błyszczące. Ja akurat chciałam ten matowy koniecznie sprawdzić, właśnie ten prasowany. Bardzo mi się podoba to wykończenie na razie. No, całkiem, całkiem to wygląda. Teraz się zbliżę do Was troszeczkę i pomalujemy sobie oczy, bo mam też paletkę cieni do powiek. Jest dosyć duży przekrój tutaj kolorystyczny, od takich ciemniejszych do bardzo jasnych. Zaczniemy od tych dwóch kolorków na początku. Ja je sobie połączę pędzelkiem. To jest też pędzelek z Era Professional. I nimi pokryję sobie tutaj tą wewnętrzną część powieki. Powiedziałabym, że to jest satynowe wykończenie. Nałożę na środkową część powieki mieszankę tego złotego odcienia z tym średnim brązem i nałożę go sobie tutaj na tą środkową część powieki. I myślę, że tak, sięgnę sobie potem przedostatni kolor. On jest taki trochę jakby zielonkawo-brązowy i jego nałożę tutaj w tej zewnętrznej części. Nie chcę, żeby to był za mocny makijaż, bo mówię, tak wydaje mi się, że w sumie może coś takiego świeżego na wiosnę by nam się tutaj ładnie sprawdziło.
Sięgnę po ten kolor tuż obok, ten taki średni, ten taki ciemniejszy brąz i jego nałożę na dolną powiekę, żeby trochę zaznaczyć oko. Rozetrę to tym pędzelkiem, którym nakładałam w zewnętrznym kąciku cień. I wiecie co, wrócę się do tej paletki, do konturowania, sięgnę po ten bronzer i nim rozetrę sobie załamanie. I jak już tu go mam pod ręką, to skorzystam też z tego rozświetlacza i nim rozświetlę sobie wewnętrzny kącik. I wrócę do tego mojego różu i nabiorę odrobinę, dosłownie odrobinę tego różu na pędzelek i rozetrę sobie tutaj w tym miejscu, żeby troszeczkę, o widzicie, o co mi chodzi? Żeby troszeczkę tak właśnie ocieplić ten makijaż, on będzie wtedy troszeczkę właśnie bardziej taki w takiej ciepłej tonacji. No, fajnie to wyszło. Dobra, podkręcę rzęsy, bo już mogę używać zalotki i je wytuszuję i za sekundę do Was wrócę. No i tak wygląda gotowy makijaż. Wyszło takie świeże coś wiosennego. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mi się podoba bardzo. Jeśli chodzi o kosmetyki, no to tak, pierwsze wrażenie w jakimś takim mega podsumowaniu postaram się Wam przekazać. Jeśli chodzi o ten krem BB, takiego, czego szukałam. Mam nadzieję, że jego trwałość będzie dobra, bo teraz mam go dopiero 30 minut na twarzy, więc niestety jeszcze nie mogę powiedzieć, jak on się sprawdza, ale jeśli chodzi o krycie i o to właśnie, jak wygląda na twarzy i jak jest komfort na buzi, to na razie propsy dla niego. Jeśli chodzi o ten podkład mineralny, jestem bardzo zaskoczona, że pasuje mi ten kolor, który mi pani doradzała, a nie ten, który strzeliłam sobie z tej tabelki, ale wydaje mi się, że tamten będzie po prostu na lato, jak się trochę bardziej opalę. Bardzo, naprawdę jestem bardzo zdziwiona, że ten popcorn nie jest na mnie żółty, bo wtedy pamiętam, że był dla mnie taki cytrynowy wręcz. Jeśli chodzi o bronzer, bo tu go chwyciłam do ręki, nie jest taki jak Bahama Mama pod kątem pigmentacji, jest mniej napigmentowany, się lepiej rozciera, bo tamten mi robi plamy, a ten mi się ładnie roztarł, więc też na plus. Róż mi się na maksa mi się podoba. Róż mi się, ten kolor mi się bardzo, bardzo podoba. Jak się boicie mineralnych róży i Wam pigmentacja takich w proszku nie odpowiada, bo robicie sobie plamy, macie, wiecie, ciężką rękę, to myślę, że to może być dla Was rozwiązanie. Co tam jeszcze mieliśmy dalej? Aha, puder. Ciężko jest mi powiedzieć też o trwałości, ale wykończenie ma bardzo ładne, jest taki satynowy, nie jest taki, wiecie, na maksa pudrowy, nie widać go na twarzy tak bardzo mocno, jest właściwie bardzo naturalnie to wygląda, także też na plus. Jeśli chodzi o rozświetlacz, ten Stardust, to ja wiedziałam, że go lubię, bo zużyłam tą próbkę, znaczy próbkę, tą odsypkę od Agnieszki, wiedziałam, że to jest coś, co chciałabym mieć, w związku z czym teraz mam pełne opakowanie.
Mgiełkę to też żadna niespodzianka, bo już jej używałam 2 miesiące. Natomiast to duo do konturowania, myślę, że to będzie fajne rozwiązanie na wyjazdy, bo jest po prostu bardzo, bardzo małe, a podróżować z takim, wiecie, z takim dużym rozświetlaczem to trochę średnio, więc myślę, że to będzie mój taki, wiecie, wyjazdowy, wakacyjny zestaw. Całkiem to konturowanie mi się sprawdziło, bo nie jest szary, ale też nie jest taki pomarańczowy. Wygląda po prostu na taki dosyć naturalny kontur. Myślę, że będzie w porządku. Co tam jeszcze mieliśmy? Aha, jeśli chodzi o paletkę cieni, jeżeli szukacie czegoś, co jest takie naturalne do pracy, jeżeli pracujecie na przykład w korporacji i nie możecie się malować bardzo mocno, to myślę, że to będzie coś dla Was. Albo jeżeli po prostu lubicie naturalny makijaż. Jeżeli szukacie czegoś, co Wam da mocny efekt, smoky eye, taki wiecie, bogaty i tak dalej, to jak widzicie, to nie jest paletka dla Was wtedy. To jest coś takiego bardziej naturalnego. I jeszcze jeśli chodzi o pędzel, to pędzelek jest bardzo fajny. Myślę, że jest wart swojej ceny, bo jest naprawdę bardzo mięciutki. Zobaczymy, jak będzie się prał, ale czytałam recenzję w internecie i dużo osób pisało, że jest fajny i że długo się trzyma, więc pokładam w nim wielkie nadzieje. Dobra, to byłoby na tyle. Ten film był na pewno bardzo długi, ale miałam ochotę, po prostu miałam ochotę. Teraz, kiedy się mogę znowu malować mocno, to już w ogóle przyjemność wróciła jeszcze ze zdwojoną siłą. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli macie jakieś kolory, które na przykład róży, które są takie fajne i powinnam jeszcze je wypróbować, to napiszcie mi koniecznie w komentarzu, albo jeżeli jeszcze jakichś innych produktów próbowaliście. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film okazał się dla Was przydatny. A jeżeli już to wszystko wiedzieliście, to mam nadzieję, że po prostu spędziliście ze mną miło czas. Ściskam Was gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie!